Hej, hej, czołem. Witam Was dzisiaj z Gwatemali, gdzie wraz z Gosiem wybraliśmy się, aby pierwsze popodziwiać niezwykłe jezioro, takie, o którym Huxley napisał, że jest najpiękniejszym jeziorem na świecie, a po drugie, żeby powchodzić na otaczające je wulkany. Dzisiaj stwierdziliśmy, że to jest dobry czas na to, aby zaatakować wulkan San Pedro, który wznosi się ponad trzy tysiące pięćdziesiąt metrów. Jestem już na zboczach. Eee, mamy do szczytu tysiąc dwieście metrów, czyli chwilę podchodzić będziemy. Kurzy się niesamowicie. Wokół plantacja kawowca, no i już pierwsze widoki na samo jezioro. Czeka nas kawałek podróży, kawałek wchodzenia, także ruszamy dalej. Przed nami pierwszy punkt orientacyjny. Jesteśmy już na dwóch tysiącach metrów. Wniosek z tego taki, że dwieście metrów podejścia za nami. Jedna szósta. Poszło to dosyć szybko, dosyć sprawnie, ale nie ma się co zatrzymywać. Ogólnie warunki są dzisiaj cudowne. W ostatnich dniach trochę padało. Dzisiaj czyste niebo, świetna temperatura, także nic, tylko zdobywać góry. O! Patrzcie, zabił się prawie. Okej. Doganiam Gosię, która kilka minut temu, w czasie gdy nagrywałem, uciekła do przodu. Ale ten pościg, no to okupiony będzie stratami w przyszłości prawdopodobnie, bo płuca pieką, pot kapie z głowy, z pleców, z tyłka. Jednak wulkany, przede wszystkim stratowulkany, to nie są małe górki. Strome, urwiste zbocza.
Które wymagają używania mięśni. Jest i Gosia. Jak siły.
Dobrze, przecież idę pierwsza.
A tak pro prowadzi łaź.
Ale jest pięknie.
Ale jest pięknie.
Prawda. Pierwszy raz idę po górach, na których rosną palmy.
Ja nie zdążyłem tego zauważyć. Ogólnie to nie jest najbardziej profesjonalna, profesjonalna nasza wyprawa w góry. Wystające chipsy jako posiłek. Buty, które zostały kupione wczoraj. No, proszenie się o kłopoty. Ale też nie można narzekać, kiedy ma się wokół siebie tak piękną przyrodę. Z butami w ogóle śmieszna historia, bo będę na nią, na nie skazany przez jakiś czas. Gdyż tydzień przed wylotem do Meksyku, trzy tygodnie temu, kupiłem buty osiemset złotych. No kurde, jak kopa kasy. Trzy razy ubrałem i odpadła mi podeszwa. Super zagadka. Zgadnijcie, jakiej firmy. Jeśli zgadliście, to piątka, pochwała wzrokowa, uścisk ręki. No i cóż, zostałem w Adidasach. Póki co nie obcierają, nie przeszkadzają. Trochę kartonowe, ale da się żyć. Zobaczymy, jak będzie u góry. Będzie chwila na oddech.
No, możemy iść dalej, po co odpoczywać?
Ja nie mogę. Ale przed nami punkt widokowy. Także zaraz nagramy jakąś panoramę. Zobaczymy, co tam pięknego widać. Siedzieliśmy, napiliśmy się, czas ruszać dalej. Ale pokażę wam jeszcze po prostu twarz leżącego Indianina. No tam. Widzicie ten wielki, garbaty nos? No, naprawdę. Wycieczki tam są organizowane na wschody słońca. Musi to wyglądać naprawdę pięknie. To naprawdę fantastyczny punkt widokowy. Widok super. Wyposażony super. Nic tylko spać. Chociaż też nie do końca, bo przy Sławojce odkryłem jedną rzecz. Wulkan jest trochę jak buka. No i tutaj teraz już nie wiadomo, czy aby na pewno chciałbym tu zostać na noc.
To może wyglądać, jakbym szła w zwolnionym tempie, ale ja po prostu cieszę się tym nowym otoczeniem.
Tak, tak.
Jest pięknie.
Tak się mówi. A może nie do końca. Przewodnicy, którzy mieli niby z nami iść, bo są w opłacie, zresztą warti pięćdziesiąt złotych, najgorsze, najdroższe góry na świecie, wspominali nam o tym miejscu, że na dwa trzysta będzie miejsce odpoczynkowe i rope swing. Rope swing.
Nie widać ani ciebie, ani nie widać.
O, rope swing. Ale nie wygląda to jakoś super bezpiecznie, więc... Oh yeah! Oh yeah! Woohoo! Oh yeah!
Wow!
Ruszyliśmy w górę. Niestety zabawy na lince skończyły się zniszczeniem selfie sticka. Ogólnie, jeśli chodzi o zabawę, to trochę się skończyła. A teraz jest srogi wpieprz od góry. Gosia niewzruszona.
Przyjemny spacerek, o co ci chodzi.
No tutaj się zrobiło stromo. Minęliśmy trójkę ludzi. To w zasadzie pierwsi ludzie, których dzisiaj widzieliśmy. Ogólnie jak na sobotę, z ładną pogodą, to tłoku nie ma. Przewodnik mówił, że za nami ma wyjść jeszcze grupa ośmioosobowa, a później grupa dwudziestoosobowa, która będzie spała na szczycie. My też planujemy taką atrakcję, ale trochę w innym miejscu. W przyszłości zobaczymy. Jak puls?
Ponad sto sześćdziesiąt, ale Bardzo stromo. Nareszcie się zmęczyłam.
No jest i dwa i pół tysiąca. Oddech jeszcze ciężki, ale już jesteśmy ponad Polską, także cały czas coraz wyżej. Cały czas coraz wyżej. Trochę się zachmurzyło, ale też temperatura stała się znośniejsza. Idzie się w miarę przyjemnie. Prawie jak po płaskim. Puls trochę wariuje, ale będzie dobrze. Musi być dobrze. Czy damy radę?
Nie, mamy wyjść.
osiemset pięćdziesiąt przekroczone. To jest taka strefa kempingowa dookoła. Drewniana chatka, sanitariaty, e, miejsce ogniskowe. Także świetne miejsce, żeby je wykorzystać. Nas czeka jeszcze kawałek przejścia do punktu widokowego. Zmęczenie już spore. Gosi plecak z tyłu cały mokry. Gosia sucha, bo jak widzieliście wcześniej, ona się nie męczy. Mój plecak cały mokry, plecy całe mokre. Ogólnie, no, było to wyzwanie. I w sumie powinienem być może powiedzieć, że jeszcze jest. Ale napieramy. Już jest?
Nie. Trzy tysiące.
No jesteśmy już na szczycie. Jest tu naprawdę niesamowicie, co za chwilę wam pokażemy. Ale najpierw kilka statystyk i faktów z podejścia.
Mhm. Droga zajęła nam trzy i pół godziny i przeszliśmy ponad sześć kilometrów. A przewyższenia dwieście.
tysiąc dwieście. No, ale dla tego widoku było warto.
Jest nieziemsko.
Samo wejście tutaj było wielką atrakcją, ale nie uwierzycie, co zastałam na szczycie. Romantyczny czerwony kocyk i pudełko po pierścionku. Już pomyślałam, że może Bartosz jest tak romantyczny, ale nie. <laughs>
No tak to jest. Bierzesz dziewczynę w góry. Myślałem, że może da się przejść sam wulkan dookoła, bo jak widzicie, tam jest jeszcze kilka takich miejsc, które zasługują na miano wierzchołków wokół krateru. Natomiast zamiast ścieżki, której spodziewałem się znaleźć w tamtym kierunku, znalazłem tylko łazienkę. No i stwierdziliśmy, że wracamy, że sobie odpuścimy tą przyjemność. Niemniej naprawdę miejsce absolutnie, absolutnie fantastyczne i absolutnie warto było tu przyjść. Teraz pewnie około półtorej godziny przed nami schodzenia. Także widzimy się już na dole. To był wulkan San Pedro i jezioro Atitlan.